Dzień dobry, witamy. Tu Coco i Chanel. Dzisiaj Wam opowiem, jak uwielbiają nasze papużki. Tutaj wciśniemy Wam jabłuszko. Proszę bardzo, do gniazdka. Zawsze taka papużka, nawet no niestety macie ostatnie jabłuszko i nie chcecie się z nią podzielić, ona bardzo chętnie sobie zje obierki. Z jabłuszka, z marchewki, z ogórka, z gruszki, z buraczka, z każdego warzywka, owoca. Tak, nie pogardzam nawet obierkiem. Pod obierkami też jest bardzo dużo witamin. Tutaj nasza papużka też dostanie, tylko muszę sobie otworzyć klatkę. Tutaj mamy papugę naszyjnikową. Papugi naszyjnikowe mają podobne żywienie jak nierozłączki. Aczkolwiek kupując mieszankę, no tak, ty się misiu połóż. Mają większe ziarna do jedzenia, większe ziarna. Nasze nierozłączki mają takie drobniutkie. Proszę. Czemu nie jecie? Lubicie jabłuszko? No, poczęstujcie się ładnie jabłuszkiem. Tak, to jest dla Was. Smacznego. Nie, one jednak coś nie mają dzisiaj apetytu na jabłuszko, albo już tyle zjadły, ja im co chwilę coś podrzucam do klatki, może za dużo jednak. Staramy się zawsze, żeby te owoce, warzywa były świeże. Jeżeli papużki są na polu, to też uważajmy, żeby osy się nie zleciały. Więc starajmy się dbać o to, żeby to było wszystko wymieniane na czas, bo osy lubią już takie bardziej troszkę zleżane, bo jednodniowe owoce, warzywa i wtedy przylatują do klatki. No i trzeba uważać, żeby nie urządliły naszych papużek. Tak. Tutaj nasze papużki są zaciekawione naszym papugiem, można tak powiedzieć. Tak, papugą naszyjnikową. Wy jesteście nierozłączki, zakochane. Tak? Tak, zobaczcie. No teraz się wydaje, jak one byłyby jednej wielkości, ale nierozłączki mają wielkość około 15 cm. Od czubka głowy do końca ogonka. A nasza papużka na dzień dzisiejszy, no myślę, że tutaj 20 cm to jest od głowy i tułów, plus do tego drugie, oj, myślę, że nawet 25 to jest sam ogon. Tak, czyli ogólnie około 40, 45 do 50 cm ma papuga collier. To jest ta naszyjnikowa nasza papuga.
Nazywamy ją też papugą obrożną. Jest to kuzynka wielkiej Aleksandretty. Tak, a nasze nierozłączki mają krótkie ogonki, mniejsze dziobki, są bardziej ciekawskie, bardziej rozrabiają. Ale są słodkie, te się tak udały, powiem Wam szczerze, bo ja już nie jeden gatunek ptaszków posiadałam. I akurat te dwie nam się udały takie rozrabiaki bardziej wesołe. <laughs> Cały czas się bawią, ćwierkają, słyszycie? Zaczepiają wszystkie ptaki dookoła, z całej okolicy. Tak, mieliśmy też papugi faliste wcześniej. Były dużo spokojniejsze papugi faliste. Nasze nierozłączki, mimo tego, że byłam w papugarni i widziałam inne nierozłączki, były ciche, spokojne, wręcz takie zaspane. No to nasze są wiecznie pobudzone. Nie przeszkadza nam to, kochamy ptaki, więc <laughs> one właśnie po to są, żeby nas rozbawić, rozweselić. Tak, tutaj możecie zobaczyć, jak w innym filmiku robiłam tą huśtawkę, to było wczoraj. Jak wygląda po jednym dniu, makaronek został. Tutaj popatrzcie, wszystkie koraliki zostały nadgryzione. No i leżą sobie na dnie klatki. Tak, tak pięknie wyglądała nasza huśtawka. Tyle pracy. To już prawda 3 minutki. No ale jeden dzień wystarczył, żeby huśtawka wyglądała jak wygląda. Jutro musimy zrobić nową huśtaweczkę. Tak, nawlec koraliki. I dzwoneczki. Tak. I wtedy będzie ładnie w klatce przez chwilkę. I papużki będą miały co robić. Tak, zobaczcie, nasza papuga obrożna siedzi dalej grzecznie. Ona jest grzecznym ptakiem. Spokojnym, rzadko się odzywa. Jest takim dostojnym, pięknym ptakiem. Kuka co prawda na te nasze rozrabiary, ale najzwyczajniej niezbyt jest zainteresowana figlowaniem. Tak. Dobrze, kończymy już. Ptaszki też potrzebują troszkę spokoju. Nie mogę tak wystawać tutaj cały czas koło nich z tą kamerką. Chciałam Wam tylko pokazać właśnie różnicę w zachowaniu ptaków przede wszystkim. Każdy gatunek, każda papuga jest zresztą inna. To nieważne, że na przykład jedna, na przykład nasza papuga obrożna jest spokojna, ale kolega lub koleżanka może mieć papugę rozrabiarę. I tak samo z naszymi, zobaczcie, co ona tutaj wywija. Zobaczcie, krejzolka.
Nasze nierozłączki też mogą się okazać, że jeden będzie miał takiego spokojnego ptaszka ospałego, który nie będzie miał ochoty na zabawę. No a my mamy takie wariatki. Słodkie wariatki. Tak. Dają nam dużo radości. Przedużo. Ogromnie wiele. Można na nie patrzeć i dziwować się, skąd one w ogóle biorą tyle energii przez cały dzień. No tak. Wy chyba podpijacie Red Bulle. Co? Papuszki? Podpijacie Red Bulle? Chyba tak. <laughs> Dobrze, kończymy. Żegnamy się z Wami. Liczymy na lajki. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie pisać w komentarzach. Jeżeli chcecie jakieś filmiki na dany temat, też piszcie. Na pewno się zastanowimy i gdy tylko papużki będą chętne na jakiś filmik, będziemy nagrywać kolejne dla Was. Pyszne? <laughs> Pyszne. No tak. Wcinajcie. To jest zdrowe, dużo witaminek, no i świetna zabawa. To obłupywanie tego, ściąganie skórki. Tak, zobaczcie, jak one sobie razem. O, już podzieliły się ładnie. No cudnie. Zobaczcie, ile radości. Jest to pożywny posiłek. Tak, dostarcza też bardzo wiele witamin, wody. Dajemy zawsze świeże warzywa, żeby nie były zgnite, przygnite. Zawsze dajemy te w pełni świeże. Tak, żeby nasze papużki się nie pochorowały i nie bolały ich brzuszki. <laughs> No cudaki jesteście. Dobrze, kończymy już teraz. Naprawdę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam Was Coco i Chanel, jedzące sobie kolacyjkę. No i nasz Rio, też mu tutaj zostawiłem jabłuszko w miseczce. Tutaj zaraz będzie sobie cinał. Tylko pewnie odejdę, bo on się tutaj zastanawia, jak ma podejść do tej miseczki, bo on nie jest tak oswojony, nie jest tak obyty jak nierozłączki. O, misiaczki, nie kłócimy się. Ej, ej, ej. Dużo macie jabłuszka. Kto to się kłócił? No i już. Proszę się ładnie podzielić. Jabłuszkiem. Obie. Tak. Wariatki. Dobra, <laughs> kończę już. Do widzenia i do usłyszenia.